Zapraszam Ryszarda Sztrausa, a potem Staszek Gabrielski, a potem jeszcze dobrze Paweł, okej, dobra.
Moi drodzy, kiedy przyszedłem do pracy na Ordynackiej w osiemdziesiątym pierwszym roku do Wieśka Dębskiego, no Stanisław Ciosek, wcześniej go nie znałem, słyszałem tylko o nim, on już na Ordynackiej był legendą wtedy. I opowiedziano mi o nim taką historię, która była powszechnie wtedy znana, że nie wiem, czy prawdziwa, czy to, czy to był, czy to tylko taka legenda miejska, ale potem jak poznałem Stanisława Cioska, to wydaje mi się, że to całkowicie możliwe. Otóż w siedemdziesiątym pierwszym roku, jak był prezesem federacji, któregoś dnia został wezwany do K C. Wrócił stamtąd, zaprosił wszystkich współpracowników do sali konferencyjnej, polali i powiedział, no słuchajcie, czas się, przyszedł czas się pożegnać. Mówi, i wiecie co, powiem wam tak, spodziewałem się, że prędzej czy później pójdę do góry, ale nie myślałem, że do Jeleniej.
Dziękuję bardzo, Ryszard. E, Teraz Staszek Gabrielski, potem Paweł Dyra, a potem Platon Wysoczański. I będziemy zmierzać, rozumiem, do końca. Tak. Tak.
Miło zabierać głos po latach, no, w gronie, w którym się przez lata współpracowało. Krzyśkowi Szamałkowi powiedziałem, jak mnie zachęca do zabrania głosu, że zabiorę głos wówczas, jak się wkurzę. No ale oczywiście chcę powiedzieć, że się nie wkurzyłem i kilka zdań chciałem, i kilka zdań chciałem oczywiście powiedzieć. Pierwsza sprawa jest taka, ja sądzę, że Staszek Ciosek jest postacią wszechstronną, postacią, która ma piękne karty zapisane w Polsce i należy mu się bardzo bogata, wszechstronna biografia. I myślę, że na czym powinniśmy się skupić, to zachęcić ewentualnie autorów, którzy by taką biografię napisali. Broń Boże, żebyśmy to pisali, tą biografię pisali ludzie z naszego środowiska, bo wówczas wyjdzie to postać i biografia niezwykle jednostronna. Więc sądzę, że powinniśmy właśnie szukać takiego autora, która pokaże tą postać no, w sposób bardzo wszechstronny. Sięgnie do archiwów i zanalizuje po prostu te wszystkie sprawy. To jest sprawa pierwsza.
Sprawa druga. Ja ze Staszkiem Cioskiem spotkałem się po raz pierwszy jako przewodniczący Rady Uczelnianej, później funkcjonowaliśmy na niwie ruchu młodzieżowego, no a później prawie dziesięć lat w Komitecie Centralnym Partii. Współpracowaliśmy bardzo blisko, bo między innymi tak się składało, że on odpowiadał za sprawy związków zawodowych po niwie rządowej, a ja po niwie partyjnej. Nie będę o tej sprawie oczywiście opowiadał. Natomiast chciałem zachęcić nas wszystkich w dalszej dyskusji, zresztą często to rozmawiamy na naszych spotkaniach Komisji Historycznej, żeby na wszystko, o czym mówimy, chociaż tutaj kolega, profesor, przepraszam, że kolega Raciborski mówił o roli tych elit, ja nie chcę tych elit po prostu eliminować i ich roli, bo to jest sprawa oczywista, ale żebyśmy popatrzyli się na pewne procesy społeczne, które decydowały o pewnych zjawiskach. Bo to dzisiaj my tak bardzo ładnie mówimy, oczywiście okrągły stół, jak my tutaj wszyscy żeśmy mieli piękne zasługi. Ja oczywiście nie kwestionuję tych zasług. Jestem pewien uznania dla ludzi i z opozycji, i z ówczesnego obozu władzy, którzy doprowadzili do tego okrągłego stołu. Ja myślę, że my jako pokolenie możemy uznawać się za pokolenie właśnie porozumienia, bo tak to ukształtowało się to pokolenie w naszym ruchu akademickim, w naszym ruchu studenckim. Ale przecież to były szalenie złożone sprawy. Ja zgadzam się tutaj z Aleksandrem Kwaśniewskim, z panem Bujakiem, że na przykład no, decydującą osobą w rozstrzyganiu tych spraw był Wojciech Jaruzelski. I ja muszę powiedzieć, jak ja to postrzegałem od wnętrza, on od dłuższego czasu miał w swojej głowie pewną koncepcję rozwiązań spraw, które sfinalizowały się w czasie Okrągłego Stołu. Z czego to wynikało? To były bardzo złożone procesy. Nie chcę o tym wszystkim po prostu opowiadać, jak się zmieniał Wojciech Jaruzelski, jak w drugiej połowie lat osiemdziesiątych zamknął się często poza Warszawą i rozważał różne sprawy, jak dziesiąty zjazd partii właściwie cofnął się z pewnych, jakbym powiedział, procesów reformatorskich, a jednocześnie wojskowa koncepcja kierowania partią, ona po prostu nie zdawała egzaminu, bo trudno w sposób wojskowy kierować bądź co bądź ruchem społecznym. Więc to były bardzo złożone, bardzo skomplikowane sprawy. A poza tym w roku osiemdziesiątym trzecim Przyjechał do Polski Bajbakow. Wtedy odbyły się bardzo poważne rozmowy, te oficjalne, ale i nieoficjalne. Ja wtedy miałem to szczęście, że z Manfred, Manfred Gorywoda zapraszał mnie na rozmowy kameralne, które odbywały się z Bajbakowem, a one się odbywały na Parkowej, po prostu w restauracji. Co z tych rozmów wynikało? Poważny kryzys gospodarczy w Związku Radzieckim, gdzie Bajbakow wprost wówczas powiedział: my nie jesteśmy w stanie udzielać dalszej pomocy wam i krajom socjalistycznym. Nasza gospodarka jest w bardzo głębokim kryzysie. Co z tego wynikało? Przecież my to wszystko słyszeliśmy. My wiedzieliśmy po prostu, że zaczyna się łamać cały model ekonomiczny gospodarek socjalistycznych. Socjalistycznych. I później po prostu dalsze procesy. Ja już nie mówię o sprawach Gorbaczowa. Przecież gdyby nie te zmiany, które zachodziły w Związku Radzieckim, również i te procesy byłyby niemożliwe w Polsce. Niemożliwe w Polsce. Więc w związku z tym zachęcam, żebyśmy na te wszystkie sprawy patrzyli przez pryzmat pewnych procesów ekonomicznych, politycznych, które zachodziły, dlatego że to nasze spojrzenie będzie wówczas, jakbym powiedział, no znacznie, znacznie głębsze. I ostatnia sprawa. Słuchajcie, moi drodzy, ja jestem tym człowiekiem, który uważa się za szczęśliwego człowieka, że tak ten kryzys w Polsce się zakończył, jak się zakończył. Staszek Ciosek był razem ze mną na konferencji w Archiwum Akt Nowych i wtedy oczywiście tam dyskutowaliśmy o tym etapie przed wprowadzeniem stanu wojennego ostatnie trzy miesiące. Staszek wtedy wyglądał źle. Powiedział tylko jedną sentencję. Najszczęśliwszą rzeczą, jaka w moim życiu się spotkała, mnie spotkała, to był właśnie ten okrągły stół, stół i że nie doszło do rozlewu krwi. I to była w istocie rzeczy najważniejsza sprawa. A dlaczego tak żeśmy efektywnie się w miarę dogadali? Bo byli po pierwsze mądrzy ludzie, a po drugie to była jedna i druga strona bardzo słaba wówczas na początku, jak w końcu tych lat osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych. Wówczas dwóch słabych partnerów no po prostu było gotowych się porozumieć. Nie lekceważę zasług. Powtarzam jeszcze raz, nie, nie lekceważę zasług, ale przecież no popatrzmy się tak no realistycznie, jak to wszystko wyglądało. Czas mi tutaj nie pozwala bliżej tego analizować. I ostatnia sprawa.
My bardzo upraszczamy, bardzo upraszczamy sprawę tych procesów jednościowych w ruchu młodzieżowym. I tak oczywiście my teraz tutaj mówimy, tak, to radzieccy o tym zadecydowali i tak dalej. Oczywiście rację mają ci koledzy, którzy mówią, że radzieccy się doczepiali do spraw rolnictwa, kościoła i ruchu młodzieżowego. Ale umówmy się szczerze, te procesy były znacznie bardziej skomplikowane i nie był to jedyny czynnik, który decydował o tym. O tym już rozstrzygała walka o władzę w P Z P R-ze, dlatego że już wtedy to tworzyły się frakcje, ruchy, a to były lata siedemdziesiąte, zmierzające między innymi do zmiany ekipy Gierka. One miały, ale nie tylko, byłbym w błędzie i też mogę uznać, że to jest też jednostronne spojrzenie. Było o wiele więcej czynników. A o procesie powstawania S Z S P to myślę, że jest potrzebna odrębna, naprawdę znacznie bardziej wnikliwa rozmowa, aniżeli my tutaj się posługujemy takimi po prostu skrótami myślowymi, jak również potrzebna jest rozmowa, dlatego że to wszystko, co dotyczyło procesów integracyjnych ruchu młodzieżowego w latach siedemdziesiątych, jest absolutnie zupełnie pominięte, a najgorsze jest w tym to, że kilku aktorów tego procesu milczy jak zaklęci do dnia dzisiejszego. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Teraz głos zabierze Paweł Dyra, a w momencie, w którym przechodzi, chciałem powitać serdecznie na sali obecną Marię Klimczak, która usiadła skromniutko w kąciku, żonę oczywiście, towarzyszkę życie Wieśka Klimczaka. Witaj, Marysiu.
Szanowni Państwo, koleżanki, koledzy, panie prezydencie. Ja tu chciałem polemizować z kolegą Bogdanem Jachaczem, który przedstawił nam, jakie to były w Z S P zasady demokratyczne. Bogdan, były przede wszystkim zasady praktyczne. Podam ci taki przykład i państwu, że jak Rada Okręgowa w Białymstoku nie mogła wybrać przewodniczącego, bo byli dwaj kandydaci i byli równorzędni, to Staszek Ciosek powiedział, no to Golis będzie tam przewodniczącym Rady Okręgowej. I wsadził go do samochodu, zawiózł do Białegostoku i obie uczelnie wybrały go na przewodniczącego Rady Okręgowej. Ale tak, to był przykład, jak Staszek potrafił pragmatycznie rozwiązywać problemy. Ja ze Staszkiem miałem, że tak powiem, przyjemność współpracować i w Zrzeszeniu Studentów Polskich, i w Radzie Głównej Federacji, a także w Urzędzie Rady Ministrów. Podam dwa, trzy przykłady, żeby nie przedłużać.
Staszek interesował się wszystkim, i kulturą, i turystyką, ale także interesował się sprawami socjalnymi studentów. Między innymi w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku było posiedzenie plenarne poświęcone takiemu tematowi: Dom studencki terenem społecznej aktywności studenckiej. O co chodziło? Chodziło o to, żeby studenci mieli również wpływ na projektowanie i budowę tych domów, żeby tam te domy były nie takie, jak za przeproszeniem, kołchozy, żeby to były mniejsze budynki, żeby tam był klub studencki, żeby przychodnia lekarska była i obiekty sportowe. Właśnie Staszek o to walczył w tamtych latach. I podam wam dwa przykłady ze współpracy ze Staszkiem w federacji. Wiadomo, było polecenie, żeby powstał w Polsce komsomoł, ale Staszek to mistrzostwo rozegrał. On po prostu powiedział, że te trzeba sprawy, problemy skonsultować ze środowiskami. Z góry wiedział, jakie będą opinie. Także wiadomo, że studenci się nie zgodzą, że się nie zgodzą również y, y, harcerze i przeciągał ten proces i ten proces, y, że tak powiem, nigdy nie osiągnął tego końca. Ja wtedy zajmowałem się wydawaniem takiego biuletynu i również dostałem zadanie, żeby wydrukować jedną legitymację, która będzie w całym ruchu młodzieżowym. I w pewnej chwili Staszek zawołał mnie, no i co z tą legitymacją? No ja mówię, wiesz Staszek, już trzy tysiące wydrukowałem. To weź to wszystko przeznacz na przemiał. Mówi, bo już nie będzie potrzebna. Ale jedną sobie zachowałem, także możecie zobaczyć. <laughs> I chciałem jeszcze podać jeden przykład. Właśnie była rocznica zwycięstwa nad zakończenia wojny, trzydziestolecia, i chodziło o to, żeby pozyskać twórców, żeby przygotowali jakiś program. Staszek zaprosił artystów na Nowy Świat. Oczywiście miał bardzo dobre kontakty z czasów Z S P-owskich, więc nikt go nie bojkotował. Pamiętam, i przyszedł Czesław Niemen i inni wtedy znani piosenkarze. Dzięki temu spotkaniu Katarzyna Gertner i Ernest Bryll przygotowali takie oratorium Zagrajcie nam wszystkie srebrne dzwony. I tam wystąpił i Czesław Niemen, i Maryla Rodowicz, i Daniel Olbrychski, i Marek Grechuta, pamiętam, i Stan Borys, i Jerzy Grunwald. Więc Staszek był niezaprzeczalnym liderem ruchu młodzieżowego. Nie dyrygował, nie narzucał się kolegom innych organizacji.
Tylko potrafił po partnersku dochodzić z nimi do celu. Dlatego zawsze spotykał się z życzliwością, z sympatią i z chęcią podejmowano z nim współpracę. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Jako ostatni zabierze głos Platon Wysoczański i po jego wystąpieniu przejdziemy do puenty spotkania pokoleń.
Dyskutujemy tutaj o roli Staszka w procesach demokratyzacji. Uważam, że w porównaniu z dzisiejszym stanem demokracji, która jest procesem w ruchu, po prostu jest to jakiś wzór, prawie wzór S E F pod Paryżem, jeśli chodzi o taką demokrację odcinkową, lokalną, społeczną, no, społeczną. I tutaj podzielam pogląd Mietka Czumy, że Z S P przez to, że poprzednicy od Stefana Olszowskiego stworzyli podstawy właśnie demokratyczne, że jest perfekcyjnym, zorganizowanym ruchem demokratycznym, samorządowym, jakby skupia w jednym Oxford z Cambridge. Jeśli widzimy dzisiaj procesy demokratyczne, jakie zachodzą na przykład w naszym kraju, to po prostu widać, że pewien de- degres i, i, i tak dalej. I w każdym procesie, tutaj kolega Raciborski bardzo na szerokim tle, w, w, w każdej demokracji, w, w tych procesach potrzebne, potrzebna jest pewna konstelacja gwiazd, pewne, pewne procesy po prostu, które mogą zaistnieć przy współdziałaniu wielu podmiotów. Zbyszek Bujak by potwierdził w takiej bardzo dobrej autobiografii Andrzeja Wielowiejskiego, który po, pokazując po prostu sposób myślenia opozycji na sześćset zresztą czterdziestu stronach książki na przekór losowi, że w, w tych procesach demokratycznych strona opozycyjna nie miała żadnej jasnej koncepcji politycznej, że to jest po prostu w, du- w dużej dozie szczęścia. Bo jeśli Dubček nie ma możliwości zrealizowania, dopiero powstaną warunki, że Havel, jeśli Nawalny nie ma możliwości zrealizowania tych procesów demokratycznych, po prostu tutaj była konstelacja. Ja opowiadam, opowiadałem prezydentowi Kwaśniewskiemu, że gdyby nie Stanisław Ciosek, nie znalazł się w pewnej konstelacji gwiazd, To po prostu nawet ci liderzy, którzy decydowali, tak jak Gabrielski mówił, Jaruzelski z jednej, z jednej strony, Wałęsa z, z grupą doradców z drugiej strony, to jednak z tej strony rządowej przy sztywnym, ostrym, chociaż precyzyjnie myślącym Jaruzelskim, druga strona by najprawdopodobniej nie, nie poszła na tak daleko rozmowy, koneksje i tak dalej. Zresztą to przykład, że w Okrągłym Stole nawet nie uczestniczył. Z drugiej, dru, osoba numer dwa, Kiszczak, no to jednak są służby, trudno, żeby, żeby wierzyć po prostu y, służbom i tak dalej. Człowiekiem koncyliacyjnym po prostu był Staszek, który się nauczył tego wszystkiego w Z S P. I te, tak naprawdę to mam apel do Bogdana Jachacza i Howzana, aby przyspieszyli tą y, opracowanie, te, te wywiady z ostatnimi przewodniczącymi Z S P, Z S P, gdzie tam również będzie podkreślona rola Staszka. Potrzebna jest być może, być może jest faktycznie biografia w środowisku naukowym, może się znajdzie, znajdzie po prostu, które Z S P i w tym rola, rola Staszka, bo dzisiaj tak naprawdę takim kompendium wiedzy Z S P-owskim jest akuratnie tutaj siedzi naprzeciwko Rysiu Stemplowski, który napisał Z S P, czterysta kilka, ponad czterysta stronicowa. dziewięćdziesiąt dziewięć procent racji podzielam, jest to taka wiedza, aczkolwiek jedno, je, je, pogląd Staszka i mój i wielu tutaj siedzących, nigdy nie byliśmy na pasku, na pasku po prostu żadnej organizacji zewnętrznej. Byliśmy ruchem demokratycznym. Odwrotnie, graliśmy po prostu na rzecz środowiska studenckiego i tu jeden z kolegów mówił, że to było jego całe życie po prostu. Wiel-, dla wielu siedzących tutaj te zasady moralne, zasady etyczne były po prostu całym życiem i, i demokratyczną. Chcę powiedzieć, że w, te, w tej demokracji dwoma zasadami się w sumie kierowaliśmy. Zasadą etyczną moralności i to dlatego os-, osobowościowo po prostu Staszek odpowiadał, i zasadą racjonalnego gospodarowania. Przy małej ilości środków przecież myśmy w sumie załatwiali sprawy dla setek tysięcy ludzi w wyrazie materialnym. To zasada naprawdę racjonalna środków. Chcę powiedzieć, że w warunkach już rzekomej demokracji pełnej, tu szkoda, że Krzysia Petraskiewicza nie ma, bo on był w komisji likwidacyjnej, odebrano ze stu obiektów klubowych, turystycznych i tak dalej, klubu Remont, Stodola, Żak w Gdańsku, Pałacyk Wrocław pod Jaszami i tak dalej, Almatur, ośrodki, ze stu odebrano wszystko z wyjątkiem jednego obiektu, pałacyku, ale to nie, Jakaś opatrzność boska, że wspólnie z radcą okręgowym, radcą w Radzie Okręgowym, późniejszym Marma, panem Zenonem Marmajem, późniejszym sędzią Najwyższego, pałacyk, poszliśmy, poszedłem do sądu i we Wrocławiu załatwiliśmy, załatwiliśmy ten pałacyk notarialnie. Wszystko pozostałe po prostu odebrano. Akurat organizacja, nowa, nowa demokracja odebrała to, co wypracowały środowiska. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Koleżanki i koledzy, kończymy tę część. Chciałem bardzo krótko podsumować. Po pierwsze, jestem wam wszystkim wdzięczny, a wy powinniście być wdzięczni sami sobie, że się zmobilizowaliśmy, że przyszliśmy na to spotkanie. Działamy jak stare, dobre konie kawaleryjskie, które na odgłos trąbki e, od razu podnosiły ogony i biegły tam, gdzie potrzeba. Niech tak zostanie do końca naszych dni. <laughs> To jest pierwsza kwestia. Druga sprawa to jest tak. Chciałem podziękować wszystkim tym, którzy przyczynili się do tej merytorycznej, bardzo wielkiej wartości tego dzisiejszego spotkania, czyli prezydentowi Aleksandrowi Kwaśniewskiemu. Wielkie brawa. Panu Zbigniewowi Bujakowi za to, że przyjął zaproszenie, że jest wyrazicielem i głosicielem obiektywizmu historycznego, oceniając procesy takimi, jakie one były, a nie takimi, jakie czasem są przedstawiane w krzywym zwierciadle, w fałszywych jakichś przesłankach, które ma, mamy na, na co dzień ich wiele. Bardzo panu jestem za to wdzięczny i myślę, że wszyscy. Dziękuję.